Dzień dobry, dzień dobry. Witam. Dzisiaj gramy tryb adwersarza G T A Online.
O, i to było też moje przywitanie, tylko on to mówił. O. <laughs> I dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich.
Dzień dobry.
No i gites.
I zaczynamy grę.
I zaczynamy.
Potrzeba więcej...
Lecimy.
O. Ale tu nic się nie dzieje. Radio sobie oczywiście wy...
<laughs> Szybko, bo zaraz umrę.
Radio sobie wyłączamy. Zatwierdzimy ustawienia, zaprosimy moich znajomych. Tylko. I zamykamy sesję. Już zaprosiłem was, chłopaki.
Halo? Dobrze.
Czekam na was. Nie wyłączając nagrywania oczywiście. Na ty, Benzi, nagrywasz?
Ja nagrywam nadal. Dobra, y, jak Benzi dołączy, to się ten przywitam.
A co, nagry- przestałeś nagrywać, czy nagrywasz dalej?
Nagrywam dalej, ale...
Ja przestałem.
A, jakby...
Dzień dobry. Dobra, już mogę?
Już, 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 no.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry widzowie. Dzisiaj gramy tryb adwersarza. A nie, co gramy?
Yy, to jest wyścig kaskaderski.
<laughs> Wyścig kaskaderski. Ze mną jest Mordis, Fate i Benzi.
Po prostu Janusik.
Janusik.
No.
Dzień dobry.
I co, startujemy, chłopaki?
Lecimy.
No to start. Uruchamianie sesji. Wyścig rowerowy, bodajże.
To co, jakiś hajsik? Tysiacz? Tysiaczek może?
Tysiaka stawiam.
To ja też tysiaka.
B M X-em? Nie, to ma być...
Ale że my gramy rowerowe?
Tak. <laughs> Stawiam tysiąc. I gotowy do gry. Każdy stawia pieniążki oczywiście. Moni, Moni się musi zgadzać, chłopaki. Mam sześć, mam, mam sześć wygranych, cztery przegrane.
Tysia, tysiaka.
Ja nie nastawiłem.
Tysiaka. Ja stawiłem. Staw.
Dobrze. No i widzowie, obstawiajcie zakłady teraz u siebie, kto wygra.
Benzi B M X-a wziął.
A to jak się, jak się jeździ tym rowerem, bo nie wiem.
Nie wiem.
<laughs>
Ja wiem.
O Boże.
O nie, Benzi wie. Chyba kontrolem.
Nie. Jak się tym jeździ?
Nie no.
Ej, Benzi, jak ty tak szybko? Ej, powiedz nam.
Widzicie, widzowie, S.
Widzowie, on oszukuje. Jak się jeździ rowerem szybciej?
Proszę państwa, gram z takimi ludźmi, którzy nawet nie potrafią jeździć rowerem.
O, wiem! <laughs>
Jak? Powiedz mi.
Caps lockiem.
Co? Ale shit.
Ale musisz na kondycję uważać. Bo się kondycja kończy.
Dokładnie.
Ale jest cień aerodynamiczny, pamiętajcie, chłopaki.
Jakbym jeździł naprawdę. Symulator jazdy rowerem. Uff, uff, uff. Boże, to są trzy okrążenia jeszcze, na pewno. Ja myślałem, że to jakaś górska droga będzie, albo szosówka, to piach. Mój rower nie jest przystosowany do takiej jazdy. Ty, Robert, ale ty...
O Jezu, ja wziąłem... Oj.
Ty checkpointów nie zbrałeś.
<laughs> Co?
To sobie... O, ała!
Czemu wziąłem B M X-a?
<laughs> No właśnie się też pytałem.
Widzowie, co się dzieje? Dlaczego tak? Dlaczego tak?
Nie wiem, jak to się mogło stać.
No masakra. Nie umiem w to grać. Wiecie co, może następny odcinek jakiś C S?
C S A zagramy? Możemy nagrać C S K, nie?
Możemy.
Ale wiesz, ja nie lubię wstawiać gierek, w których przegrywam. <laughs> O nie, Woktis mnie dogonił. Jakim cudem? O, już myślałem, że zdechnę. Znaczy umrę, przepraszam. Ale wulgarny ten Janusik. Ja nie wiem.
Giga.
Nie, no ja nie potrafię w to grać.
Może następny odcinek o z Lola?
<laughs> No nie wiem, <laughs> czy widzowie chcą oglądać Silverków.
<laughs> Nie. No nie wiem.
<laughs>
Ty, to koniec? Ta, a to jedno okrążenie.
O.
Pff, widzowie, Boże, jakie te gry są łatwe.
No to super. Nie no, wygrał kolejne dwa tysiące, trzy tysiące.
<laughs> Dwa, bo benzyn nie postawił.
O ile Robercik postawił.
Benzyn nie postawił, sprawdzałem. Ale B M X-a wybrał, to akurat...
Ale gówno, że caps lockiem.
No, ale przytrzyma, trzyma, trzymałaś?
Mm, nie.
To się klika, no.
Klikać.
Nie, to się tylko kliknie raz i działa.
Mhm, mhm.
No, to tak samo ja miałem. No i widzowie.
W sensie na początku tylko trzymałem, a później się ogarnąłem.
Kondolencje dla Roberta. Trzeba... Widzowie po prostu za słabo dopingują Roberta i on...
Dzień dobry, dzień dobry.
Ej, to może każdy sobie wyciszymy się na Discordzie i...
<laughs> Okej. Okej.
No to nie, to od następnego, bo ja nie mam tych ustawionych wyciszaczy na Discordzie, wiesz?
Dobra. Dobra.
No to ja też od następnego.
Ej, a to bierzemy jakie chcemy pojazdy.
Tak. Jaki każdy chce, to jest wasz wybór. Czy chcecie przegrać, czy wygrać. Kask? Niech będzie jakiś ładny. Nie, brak. Post- Postawiam tysiaka.
Tylko nie startuj jeszcze, jak możesz.
Nie, bo to jest ograniczenie czasowe do jedenastu sekund. Ja już jestem gotowy. <clears throat> No, widzowie. Ja nie pamiętam, jak się właśnie ustawiało te Quick T.
Ej, a to nie miały być te? <laughs> Motorki latające?
To się, to jest taki wyścig ze zmianą pojazdów chyba, wiesz? Tak. To jest jeszcze, to jest jeszcze lepszy wyścig.
Aha, ale zajebiście. Tylko gorzej jak, wiesz, nie będziemy wiedzieli jak ten.
Nie, to samo się zmienia.
Ale idealnie wystartowałem.
No, lepiej niż ja, mimo wszystko. Ale cień aerodynamiczny jest, to wiesz, trochę bez sensu z twojej strony, Ryju.
Jeszcze raz. A, bez kitu.
Pa, jak ci ścigam. Fu. O ty kurwo.
A jest?
No by, ty kurwo jebana, przegrałeś mi grę i Robertowi prawie.
Skontrowałem. <laughs> Skontrowałem.
O nie, samolot! Boże.
Samoloty, ale zajebibi.
A dobrze, że wiem, jak się tym lata jest.
No każdy wie, jak się lata samolotem chyba.
Ej, nie wiem. Ratunku. Jak się tym lata?
Oj, World Trade Center.
<laughs>
<laughs> Nie mów takich rzeczy.
Przepraszam, przepraszam. Zamach w World Trade Center.
Ty, bo teraz nam Benzi zgłosi z tego odcinki i będziemy zablokowani na YouTubie.
Ała. <laughs>
O, czyli drugi chłop się bawi w ten... W, w kaskaderkę.
Nie umiem tym latać. Przepraszam, przepraszam.
No i
Widzę.
Ja umiem, w sumie dobrze mi idzie.
co, no. No i widzowie, jak zawsze, no. Janusik nie chce, a wygrywa.
Ej, no co jest z tym? Czego mi do dołu nie leci?
Co?
Jak mówię do dołu.
Piątka i ósemka. No, podstawowo jest. Ja już do samochodu dolatuję.
Piątka! O Boże.
Piątka i ósemka, nie dwójka.
Myśla, myślałem, że dwójka.
Też właśnie myślałem, że dwójka, ale tak później ogarnąłem, że nie jeździ. Znaczy, że nie lata. O, ja widzowie pojadę w lewo, bo wiem, że chłopaki pojadą w prawo. Tunelem.
Ale gówno.
O, Benzi jest naj, najbliżej do mnie. A nie, Benzi też pojechał ze mną. Benzi się szanuje. Ale ty, Robert, zepsuliśmy sprawę.
Boże, jestem giga do tyłu pewnie, co nie?
Pojechaliśmy lewicą.
Ej, bardzo do tyłu jestem?
Zjednoczona Lewica.
dwadzieścia trzy sekundy.
Pozdrawiamy.
O, motorki.
To chyba dużo, co?
O, i E się klika i... Ale zapierdala.
E się klika, tak?
Tak. I polecę gdzieś w kosmos, patrzcie widzowie. Nie! Nie działał. F, F, F.
O Jezu, a wy nie wiecie o tym. A wy o tym nie wiecie.
Jak się zresetuje ten, ten szybko? Bo ja nie pamiętam, jak się latało.
A jestem gównem, przepraszam, widzę.
Benzi zdobył pierwsze miejsce.
Przepraszam. Kochani, przepraszam widzowie.
O, jednak...
Wywróciłem się, to nie tak miało być.
Dobra, o nie, i też tak, tak nie miało wyglądać. <clears throat> Benzi znowu zdobywa pierwsze miejsce. Jakoś się klikało, pamiętam, żeby się szybciej...
Jak tam dolecieć?
Ja wiem, ja już mam technikę, nie?
Doradzisz mi?
A że jestem pierwszy? O, jak tam dolecieć? <laughs>
Bo musisz, wiesz, wyczuć taki moment, w którym musisz użyć drugiego nitra, ale się podnieść do góry, żeby, wiesz, silnik cię wypchał do góry. W sensie skomplikowane, ale nie.
O, chcę się zabić.
Na przykład, ale już... Ty, no nie mogę doskoczyć.
Ej, ja też.
<coughs> Widzowie.
Ale że my idiotami jesteśmy?
No prawdopodobnie. A to jakoś nie ma jakiegoś skrótu czy coś? Żeby dolecieć... Ty, ja widzę chyba, gdzie to trzeba dolecieć. <laughs> No właśnie.
Co?
Z lewej strony, chłopie, masz doskok idealny.
Jeszcze raz.
Z lewej strony wyskocz. W sensie na lewą stronę.
Jak?
Gadasz.
No patrz.
O Boże.
Ale my idioci, przecież tam jest ten checkpoint.
Znaczy z obu stron jest checkpoint, tylko po prostu ja nie...
Ej, ale że ja tam nie doskakuję? <laughs> Ej, doskoczyliście?
Nie.
No ja byłem blisko bardzo.
Morty.
Koniec końców nie doskoczyłem. Ty, no bo zaraz widzowie się będą śmiać z nas, że debile jesteśmy. No kurde, ale mało brakuje.
<laughs> Ale że giga długi odcinek?
<laughs> Zajebiście, nie? Ale przynajmniej punkty nabijam, bo cały czas wyprzedzam kogoś. No, no ja nie mogę doskoczyć.
Ni chuja nie potrafię.
<laughs> Też nie mogę.
Ej, nie, to ej, coś jest nie tak, wiesz?
Właśnie też coś kminia. Nie powinniśmy pojechać inną drogą?
Ale że co, że dopiero później rozłożyć?
Mam! <laughs>
Jak?
Chyba wiem jak.
W powietrzu musi ci się, no, musisz użyć tak tego, żeby w powietrzu ci się naładował zbiornik od nowa. I wtedy wyskakujesz drugi raz z całej siły. Żeby się tak, wiesz, wybić w kurę. O właśnie, tak jak teraz zrobiłem, widzowie.
Jak?
Ty, a to...
Proszę.
Boże, tu się X-em rozkłada, ja się nie rozkładałem, debile.
Co?
Ja się nie rozkładam!
Nie, ja te... Ja też nie.
Oj, samolot, widzowie. Jezu, Boże, ale kret...
O Jezu, tak, widzowie, udało się.
Jesteśmy idiotami, widzowie.
Lecimy.
Ale ja przeskoczyłem bez, bez używania skrzydeł, czyli jestem kozakiem.
O, ja, ja... Co?
O Jezu, to cały czas trzeba będzie tak skakać, mam tego dość.
Dobry wyścig, co chcecie, a to dwa okrążenia chyba.
Dobra, ale jeszcze raz musimy w to zagrać.
<clears throat> Teraz już...
Potwierdzam.
Teraz już każdy wie, jak używać tego motorka. Bo to trzeba X w powietrzu i wtedy, wiesz, lecisz.
Tak.
A ja używałem bez Xa, tak samo wy. I każdy spadł jak debil. A to tak łatwo szło wygrać. Jezu. Widzowie. Zhejtujcie nas w, na, nas w komentarzach.
Oj, giga.
Giga hate musi być, nie? Bo to... O, widzę samolot ktoś robi.
Ja.
O, Benzi trochę na, na tym, na czasie stracił. Nie, b...
Oj, przestańcie, już mnie nie denerwujcie, dobra?
Nie, nie, ja myślałem, że ty wyprzedziłeś mnie, myślałem, ale już się przestraszyłem.
Że ja?
Nie, że Benzi. Ale dobrze jest, dobrze jest. Lecimy sobie.
Co?
G P S, dobrze jest.
Nie!
Tu cię mam, tu cię mam, techno amfa, amfa tam.
Techno, amfa, amfa, techno.
Tu cię mam, tu cię mam, techno amfa, amfa techno, tu cię mam, tu cię mam. Techno amfa, amfa techno. Oj, prawa autorskie. <laughs>
<laughs>
Ale że S?
Tu cię mam, tu cię mam, techno, amfa, amfa, techno. Nie no, nie ma, nie ma, nie ma za to praw, jak śpiewasz sobie.
No nie, za to nie. Jakbyś puszczał muzykę całą ze słowami, to już tak.
Tak. Albo, albo jakbyś, wiesz, tak idealnie.
Widzowie, jestem... Nadciąga teraz prawica, widzowie. Ja jestem z prawicy.
D, bo mi tego zbanuje.
Ty jest, jestem daleko?
czterdzieści jeden sekund.
Od ciebie? Trochę daleko.
No trochę.
O, siema. <laughs> To Benzi?
Nara.
A rozłożyłeś te? Skrzydła? Benzi. Dobra, <laughs> nie będę nic mówił może, bo Benzi się zdenerwował.
No teraz, teraz to ta.
No mi się to strasznie nie podoba, ja nie wiem, co wam się w tym podoba.
Czym?
W tym trybie.
Jest giga koks.
No fajny jest.
Tylko trzeba, tylko trzeba się nauczyć się, co, co jak się, ro, się robi.
No widzisz, ile nam zajęło każdemu na tych motorkach, a później ogarnęliśmy dopiero, że trzeba skrzydła, kurwa, rozłożyć.
No.
Tak samo z tymi samochodami też mieliśmy problem z tymi ze spadochronem.
Tak.
No ty z nami nie grałeś akurat.
A.
<laughs> Tak, ale tak.
<laughs> Tak.
No a co?
Na co?
Nie mogę?
No nie wiem. Tutaj, tutaj dołem jakbyś poleciał, Robert, to byśmy przyspieszonko lekkie, wiesz?
Wiem, wiem, ale chciałem nie ryzykować.
Dobrze. Spoczko, spoczko.
Ale jestem idealny.
Tutaj jak jeździsz w tych tunelach, to maksymalnie po ścianie, wiesz? Wtedy szybciej ścinasz zakręty.
No.
Wiem.
Dobrze. Cieszy mnie to, Robercik.
Ja również, dziękuję za słuszne uwagi.
Dobrze. Chłopaki. Widzowie, będziemy teraz oglądać resztę moich chłopaków.
A czego ja jestem? A, dobra. Ja myślałem, że Benzi mnie wyprzedził.
Tu cię ma, tu cię ma.
Ja już ogarnąłem wszystkie, wszystkie pojazdy.
Też właśnie już ogarnąłem i się, jestem szczęśliwy z tego powodu. Bo w końcu...
To i kolejne wy... Ej, nie przegrałeś jeszcze żadnego wyścigu.
No tak.
Ale... Gówno.
A D lepiej ci będzie, będzie, będzie sterować A D, w sensie, że skręcać. O kurwa.
No.
Co jest? Wow. Wow. Ale s-, helikopter w głowie.
<laughs> Wow. Co jest? Messi. Ała!
<laughs> O kurwa. Ale s-, no, masakra była jakaś.
Ale go wydupiłem.
Widzę po Benzim, że już zdenerwowany siedzi.
Nie no, bardzo przyjemna gra, kochani. Nie ma co się denerwować w grach.
<laughs>
Przemoc rodzi przemoc.
Tak, widzowie, pamiętajcie.
Pamiętajcie. Znaczy przemoc, co? Nie wiem. Tak.
Czego tak mało tego? Expa?
No te wyścigi jakieś są chujowe. Znaczy słabe, przepraszam widzowie.
<laughs>
O.
Ej, masz mordę, jakbyś miał przeszczep mordy. Twarzy.
<laughs>
Nie Benzi się zdenerwuje.
Ty, czekaj, dałem już złe. Czekaj, jakie samochody? Nie samoloty na pewno. O, te z silnikiem odrzutowym chcę.
<laughs> Robert chyba już ma.
Dupo.
<laughs> No właśnie. Od, od razu do silników.
Ale nie, bo te z silnikiem odrzutowym są łatwe, bo tylko E używasz cały czas. Ja na początku nie wiedziałem, czy warto używać na zakrętach, a później się dowiedziałem. I powiedziałem tak, warto.
Giga warto.
Trzy wyścigi na jeden odcinek to myślę, że to optymalna cena. Wy wyciszyliście radia wszyscy?
Czekaj, bo ja wyłączyłem...
A. No to sześćdziesiąt...
Ja wy...
Nie wiem, jak co mam powiedzieć.
Co się stało, Robercie?
No, stresuję się.
Nie stresuj się, to tylko widzowie będą oglądać, a widzowie to dobre mordeczki są.
Tak.
Nie, nie wiem, jak to powiedzieć.
A kto teraz, kto teraz nagrywa?
Ja?
Okej. A mów kiedy.
A co, masz tego? Chcesz, żebym ci przywitanie zrobił?
Przywitaj się.
O Jezu.
Nie, nie mi, nie mi. W sensie sobie.
A co?
Sobie przywitanie zrób, bo ja nie nagrywam.
A, ale ja nie nagry-, ja nie robię przywitań cały czas, ja po prostu nagrywam stale, nie?
A. A zrób.
O Jezu. Na wyścigu zrobię, na wyścigu.
Spróbuj. Spróbuj. Nie, spróbuj, spróbuj.
Na wyścigu zrobię. Dobra, gotowi?
A, ale się stresuje chłop.
No proste. Nagrywam od roku, bo ona to się stresuje.
Nie, nie wiem, mi to jakoś od razu przyszło. Sam zresztą słyszałeś.
No tak.
I nawet nie najgorzej bym powiedział.
O, wybieramy motorki, widzowie.
O, motorki.
Ja chcę taki ładny. O, ten musi być dobry, skoro ma takie przyspieszenie. No, ten jest jak nic dobry. Stawiam tysiaka znowu. Ten tysiak mnie tak po prostu motywuje, wiecie. O, dzień dobry. I widzimy się po krótkiej przerwie. Wraz z chłopaczkami będziemy dzisiaj się ścigać. Bez przerwy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj mamy samochody z tubą. Jak wystrzelę tubę taką w Roberta, to myślę, że zginie. <laughs>
Jasne.
Ale giga szybki samochód.
Oj, amatorzy.
Wow.
O, ale coś czuję, że w kogoś walnę na tym, tym.
Oh shit.
<laughs> A teraz pier- pierwsza osobowa. O, o. O Jezu, ale ciężko się w pierwszoosobowej gra w tym stylu.
Ja nie używam pierwszoosobowej.
Widzowie, musimy wygrać.
Jadę tędy, bo wybrałem taką drogę.
Dobra. Życzymy ci...
Proste, kochani.
O ty kurwa, robaku, chuju.
<laughs>
Dobra, doganiam cię. Bo zapanowałem nad samochodem.
Wow.
O nie!
Proszę nie, proszę
Nie umiem.
O tak!
nie przeklinać, bo będę miał dużo do wycinania.
<gasps> O, jestem koksem.
Dobra, przepraszam. Przepraszam, Robercie.
<laughs>
Ale to zrobiłem raczej dobrze.
O Jezu, co to za uderzenie, kochani.
<laughs> Jest! Mamy to, widzowie.
Ale cię zabiję.
Poskromiony. O nie, samolot, co? Czemu tu samolot jest? Czemu jestem do góry nogami? O, już naprawiłem się. Widzowie, to było straszne przeżycie. Jakbym grał na pierwszoosobowej, to bym myślał, że umrę.
Czego jestem do góry nogami?
Właśnie też się przestraszyłem na chwilę. Nie ob...
Ale obróciłeś się?
Obróciłem się tak, żeby było łatwiej.
A ja mam problem z obróceniem się.
No, czwórkę przytrzymaj i będziesz obrócony.
To przykro mi bardzo.
Jak czwórka.
Robert, to no czwórkę, no numerycznej, żebyś, wiesz, skrzydłami tylko się obrócił, a nie bokiem. O, i widzowie, co? No i teraz samolotem lecimy w budynku jakimś.
No i co? No i ostatni jestem, no.
No, teraz do Benzi zaraz mnie wyprzedzi i co?
Ej, nie mam tak dużo do was.
Ile masz? siedemnaście sekund. To jest dużo, na samolotach jest to bardzo dużo.
W sensie, no.
Tak.
Tu ja z Benzim właśnie lecimy sobie. Benzi jest za mną.
A wy jeszcze macie samoloty? Tak długo?
No tak, jeszcze tak. O, Benzi jak wysoko nade mną leci. O, motorki teraz będą.
Właśnie nie wiem, dlaczego tak wysoko lecę, wiesz?
No, no, rozumiem. Motorki to są te...
Bez sensu, chyba, tra- chyba na tym tracę.
S... Nie, to są zwykłe motorki, które wybieraliśmy na początku. Czyli stajemy na pier...
Wow, super.
Na przednim kółku stajemy i lecimy, widzowie. Bo przednie kółko daje tyle, że będziecie szybciej jechać.
Nieprawda.
Prawda? W szczególności jak wiesz, jak się jeździ.
Widzowie, zastosujcie moją technikę. Właśnie wyprzedzamy użytkownika, który tam w różowej bluzeczce sobie tam...
A, bo się pewnie... To jest mój różowy bolid i moja różowa bluzeczka, proszę go zostawić.
Okej. No i w takim oto sposobem dogoniłem.
Kurwa. <laughs>
Tutaj Jakuba.
Helikopter, helikopter bojowy.
Ej, doganiam was chyba, co? Czy nie?
Przepraszam, widzowie. Nie chciałem przekląć. Jestem bardzo dobrym człowiekiem na, na ogół.
O Jezu, jakie to jest straszne. Helikopter jest tak wolny.
Jezu, jak tym się steruje?
No nie? No tak samo jak samolotem.
Łapie tak... Łapie takie slow-mo mood.
Ale ja nie mogę...
Nie no, minąłem...
No nie, widzowie, jak się lata samolotem. Helikopterem.
Ej, ja minąłem ten normalnie.
<laughs> Checkpoint samolotem?
Checkpoint.
Czy motorem?
Helikopterem.
Co? <laughs> Za wysoko może leciałeś, nie?
<laughs>
Bo jednak to też daje sporo, żeby tak lecieć.
Jeszcze raz.
Może, może za wysoko leciałeś.
Tak, a i nie potrafiłem obniżyć się.
Szkoda.
To S. W się leci do góry, ale jak jesteś pochylony, to nie lecisz do góry, tylko do przodu. A pochylasz się ósemką. Ja, widzowie, widzę już, o, koniec mety, znaczy no, metę, ale jeszcze będziemy musieli jeździć samochodem drugi raz. Ty, bo widzowie, coś mi nie wyszło. Muszę tu...
Oj, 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 oj. Jest okej.
Muszę... O Boże, prawie mi nie wyszło.
Okej.
Teraz jadę, pojadę Roberta drogą, zobaczymy.
No.
W życiu mi nie wyszło.
Tobie nie wyszło. Bo ktoś cię wypchał, ktoś cię wypchał na...
Lądujemy, kochani.
Widziałem, że...
Oj, oby, oby zaliczyło. Niestety nie zaliczyło. Szkoda. Bardzo szkoda.
O nie, widzowie, dopingujcie naszego Roberta. Bo on dobrze gra, a ma strasznego pecha.
Bardzo szkoda, że się nie udało.
Bo Bartek intuje.
<laughs> Jasne. To dlatego.
<laughs> A kto, kto cię zepchał z drogi? No na pewno nie ja, sam się wywaliłeś.
Tak. Tak było.
O nie, widzowie. Widzowie, może się skończyć moja sesja, nie?
Boże, jak tym się powoli lata.
Jednak się nic nie skończyło, widzowie, lecimy dalej.
Dlaczego to tak powoli lata?
Jadę tędy, bo wybrałem taką drogę.
Jedziesz tą samą drogą co wcześniej, czy moją jedziesz?
Nie, zmieniłem.
Dobrze, czyli tak samo jak ja. Dobrze, bo Bartek wybrał moją drogę i chyba szybko pożałował. O nie, widzowie, jest źle, zatrzymało mi się, samochód mi się rozwalił. Lecimy dalej, widzowie. Nie mogę pozwolić sobie na takie błędy już więcej, bo przegram wyścig.
Co ci się zrobiło?
<clears throat> Uderzyłem się w barierkę z całej siły. <laughs> Na zakręcie, bo nie zdążyłem wyrobić samochodem.
<laughs>
O nie, to tak jak, nie wiem, byś był mały i o, uderzyłem się w małego palca u stopy i takie, ojej.
Bawiłem się w tego, bawiłem się w ten...
To nie? Takie śmieszne.
Jak on tam był, ten co barierkę przywalił?
Mm.
W Kubicę się bawiłem.
Jezu, nie pamiętam tego.
W Kubicę się bawiłem. <laughs> Na pewno nie...
Kiedy Kubica przewalił w barierkę.
No coś tam, że Kubica na zakręcie, no wpierdoliłem się w, w zakręt jak Kubica w barierkę.
Albo jak Hanka w pudełka.
Albo jak Tomasz Hajto w babę na przejściu.
Oj.
O, o
<laughs>
Oj, oj, to grubo.
nie! Jezu. Jezu, musiał, nie?
Ale dostaniesz, dostaniesz jakieś te
Musiał.
O, przepraszam widzowie.
żółtego dolarka.
Musiał. Widzowie, on to musiał zrobić.
Przepraszam.
Czy ja to wszystko robię od początku?
Ja nie wiem, gdzie ty w ogóle jesteś, Bartek, jak ty jesteś minuty do tyłu.
Nie. Jestem na samolocie.
No to, to <laughs> nie wiem, jakim ty cudem jesteś na samolocie, jak ja jestem dopiero na samolocie. Na samolocie. Ja właśnie wjeżdżam na motor. Na motor.
Ale dopiero co wleciałem na samolot.
dwadzieścia pięć R P dostałem za lądowanie. Takie dobre lądowanie zrobiłem. Widzowie. Widzowie wszystko widzą, jak ja jeżdżę profesjonalnie i w ogóle.
Ochoj. A później weź to wycinaj wszystkie te, te sceny.
Bez kitu.
Znaczy wiesz, wycinanie jeszcze nie jest takie złe, w sensie te przerwy.
A na czym, na czym się wy, na czym się obrabia filmiki?
Właśnie Robert będzie musiał nam powiedzieć.
Ej.
Come on, stacja studio może? Benzi?
Nie wiem, to zależy od ciebie, czy ci to będzie po prostu pasować.
A, no czaję. To ja sobie obczaję później ten. To ja jutro dopiero bym wstawił ten filmik z tych wyścigów, te dwa filmiki. Poza tym to trzeba...
Ja dopiero jak obrobię sobie wstawię.
To trzeba obrobić przede wszystkim.
Jezu, zabiłem się, kochani. Yy, popełniłem samobójstwo.
Nie wyświetliło się nam na czacie mimo wszystko. A ja właśnie, widzowie, kończę wyścig powoli. Już koniec wyścigu. Nieodmienna reguła, Janusik pierwszy. Dyntka, tak zwana.
O! Benzi, siema.
Nara. Nara.
Nara. <laughs> O Boże, widzowie, jakie te helikoptery są wolne.
Oj, są giga wolne.
No giga wolny jest ten helikopter, ja już kończę wyścig. O nie, widzowie, bo jeszcze się rozwalę na, na mecie. Dobrze. Nice. Nice, widzowie, nice.
Bartek, umiesz latać helikopterem?
Tak średnio, a co?
No to fajnie.
A ty?
Umiem.
Ale ty jesteś już tam.
Oj, widzowie. Chłopaki sobie radzą dobrze, ale potrzebują... Potrzebują sobie więcej... Dobry nawyk.
Dajcie mi suba.
Dobry nawyk niepopełniania błędów muszę sobie wprowadzić.
<laughs> A ja nawet jeszcze nie mam kanału na YouTubie, co jest?
<laughs> To ustaw jakąś fajną nazwę przynajmniej, bo ja mam jakiegoś Janusika, to wiesz, trochę wstyd, ale chuj.
Jeszcze jed...
Znaczy kij, przepraszam, widzowie. O, ktoś chyba chce wybuchnąć.
<laughs> Ej, nie wybuchłem, okej? No nie.
O, i Robert skończył wyścig, gratulacje.
Nie skończę, nie skończę nawet.
Woo!
Nie skończę.
Nie, skończysz bez lipy.
Hej, udało się. Grałem jak warzywo.
A to jest już tu?
Tak, to jest tu właśnie meta już.
Ta. Myślisz, że... No dobra, zdążę.
Bez lipy.
Nie, on poleci w lewo.
<laughs> Patrz, dziewięć, osiem, siedem, sześć, Jezu.
<laughs> Kochani, on, on się nie zmieści. To, to, nie, musisz idealnie wlecieć. Oj, no brawo, brawo,
No chciałem hajs
Widzowie,
brawo.
zostać.
widzowie, ale on amator. O, siedem siedemset.
Ale podgarnił na hajs, no.
Ej, nie gramy na jakieś latanie, proszę. <laughs>
O, i tysiąc piętnaście, tysiąc sto piętnaście expa. I o, D J-ka.
Ej, w adwersarza bym zagrał.
Ale nie mamy ludzi.
A, bez kitu.
Potrzebujemy kamienia, mój panie.
<laughs>
<laughs> Dobra, i tu się nasz odcinek kończy. Moi widzowie i widzowie Bartka i Benziego. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Popa.
Dobranoc.